Wiadomości napływające z Watykanu nieustannie wzbudzają głębokie zaniepokojenie wśród wiernych na całym świecie. Ostatnie doniesienia rysują najczarniejszy scenariusz dla zdrowia papieża Franciszka, który kilka tygodni temu doznał zapalenia oskrzeli. Pomimo problemów z oddychaniem, nie ustępował ze swoich obowiązków aż do momentu, gdy czternastego lutego trafił do szpitala. Tam zmaga się obecnie z obustronnym zapaleniem płuc, a jego stan jest oceniany jako krytyczny. Dzisiejszy poranek przyniósł kolejne trudne chwile. Papież Franciszek doświadczył przedłużonego kryzysu oddechowego na tle astmy oskrzelowej, co wymagało natychmiastowego podania dużej ilości tlenu. Sobota przyniosła dodatkowe zmartwienia, gdyż badania krwi wykazały małopłytkowość połączoną z anemią, co skutkowało koniecznością przeprowadzenia hemotransfuzji. Jednak niedziela przyniosła chwilę ulgi. Watykan ogłosił, że noc minęła spokojnie, a Ojciec Święty mógł odpocząć. Wierni z utęsknieniem wyczekiwali kolejnych wieści, które nadeszły w poniedziałek nad ranem. Oświadczenie Watykanu przyniosło nieco uspokojenia. Noc minęła dobrze. Papież spał i odpoczywał. Chociaż małopłytkowość pozostaje stabilna, to jednak pewne badania krwi wykazały wczesną, łagodną niewydolność nerek, która jest obecnie skutecznie kontrolowana. Niepewność w Watykanie, Gwardia Szwajcarska i procedury pośmiertne papieża Franciszka. Gazeta Blick donosi, że Gwardia Szwajcarska przygotowuje się na śmierć papieża po tym, jak osiemdziesiątosiemlatek został ostrzeżony, że może nie przeżyć zapalenia płuc. Z kolei inne źródła, w tym La Repubblica i La Messaggero, informują, że są to jedynie rutynowe ćwiczenia, a nie przygotowania do realnego scenariusza odejścia zwierzchnika Kościoła. Papież Franciszek, przewidując różne możliwości, jakiś czas temu zdradził, że ma już przygotowany swój grób w rzymskiej Bazylice Matki Bożej Większej, życząc sobie, aby jego ciało nie było wystawiane na katafałku podczas ostatniego pożegnania. Politico omawia najtragiczniejsze procedury, jakie należy podjąć po śmierci duchownego. Kamerlin. Obecnie urząd ten piastuje kardynał Kevin Farrell, musi potwierdzić zgon papieża. Jego zadaniem jest odwiedzenie ciała w kaplicy i tradycyjne wykrzyczenie imienia papieża, aby upewnić się, że nie żyje. Tradycja nakazuje, aby po braku odpowiedzi zniszczyć sygnet papieża. Następuje ogłoszenie dziewięciodniowej żałoby, a ciało zostanie wystawione publicznie, aby umożliwić wiernym pożegnanie.
Te ceremonie są dziedzictwem setek lat tradycji, kiedy to medycyna nie była tak zaawansowana jak dzisiaj. Obecnie procedury te mają charakter bardziej ceremonialny, ponieważ śmierć papieża zostanie potwierdzona przez lekarza za pomocą nowoczesnych metod medycznych. Mimo że scenariusz śmierci papieża jest najgorszym z możliwych, Watykan musi być przygotowany na wszystkie ewentualności. Po śmierci papieża rozpoczyna się konklawe, mające na celu wybranie jego następcy. Wśród potencjalnych kandydatów wymienia się liderów z różnych krajów, w tym Amerykanina oraz Polaka, kardynała Konrada Krajewskiego.